Witam pana, panie Ziobro. Zdaje się, że nie muszę się panu przedstawiać, ponieważ zna mnie pan bardzo dobrze. Pracowaliśmy razem, to było dwadzieścia lat temu. Wtedy byłem członkiem PiSu. Pan mi dał pełnomocnictwo, abym reprezentował PiS za granicą. Byłem, byłem pierwszym przedstawicielem PiSu za granicą, właściwie to ja stworzyłem tą formułę. Za pana zgodą i właściwie we współpracy z panem. Natomiast no, wiele wskazuje na to, że pan ma kłopoty z pamięcią, ponieważ pan coś podpisał, nie pamięta pan, co pan podpisał. Okazuje się, że no, jeśli chodzi o Fundusz Sprawiedliwości, to, to nie, to nie pan, to wszystko pana podwładni. Jeśli chodzi o zakup Pegasusa, to też nie pan, to wszystko pana podwładni. A więc właściwie w, no, pan traci pamięć. No i być może jest tak, że pan mnie również nie pamięta. Natomiast no, ja mam wszystkie dokumenty u siebie dotyczące naszej współpracy, jak również to pełnomocnictwo, które pan mi kiedyś, e, kiedyś podpisał, e, dotyczące właśnie przedstawicielstwa PiSu za granicą. Tak więc no, trudno będzie panu się wyprzeć naszej współpracy. No ale ponieważ ma pan takie właśnie ostatnio kłopoty z pamięcią, to może się jednak przedstawię. Nazywam się ZbigniewStefanik, niezależny dziennikarz, kiedyś członek PiSu, między innymi struktur krakowskich, których to przecież pan był również jednym z liderów. Wówczas pracowaliśmy razem, pan wówczas reprezentował PiS w komisji do spraw afery Rywina. Dawne czasy. Wówczas był pan bohaterem, był pan bohaterem wielu z nas, młodych ludzi, którzy widzieli w panu naprawdę szansę na, na naprawę Polski. No to był okres rządów S L D, wówczas w Polsce działo się źle i było takie poczucie, że już gorzej być nie może, a więc dojście do władzy PiSu, czy też wówczas, jak to mówiono, koalicji POPiS, ponieważ wierzono w tamtym okresie, to był rok dwa tysiące piąty, dwa tysiące czwarty, dwa tysiące trzeci, wówczas wierzono, że taka koalicja jest możliwa, natomiast uważano, że ta koalicja Polskę uzdrowi, do tej koalicji nie doszło. No, minęło dwadzieścia lat, panie Ziobro, no i jesteśmy w kompletnie innych miejscach. Ja jestem tam, gdzie byłem wtedy, czyli jestem po stronie Polski, jestem po stronie Prawa i Sprawiedliwości, a pan, panie Ziobro, jest po stronie gangsterów. Jest pan po stronie tych, których pan wówczas ścigał, których pan oskarżał o działalność mafijną. Dzisiaj pan jest jednym z nich. No i to jest bardzo przykre, panie Ziobro.
Zawsze pan miał ambicje. Często rozmawialiśmy o tym, zastanawiałem się często, czy to są pana ambicje, czy ambicje wówczas pana narzeczonej, później pana żony, pani Patrycji Koteckiej, później Patrycji Koteckiej-Ziobro. No cóż, niektórzy mężczyźni tak mają, że myślą nie tylko, nie tylko głową, ale to już jest pana sprawa. Natomiast faktem jest, że no pan zawsze miał daleko idące ambicje, potem okazało się, że nie tylko polityczne, ale również finansowe. No i niestety te ambicje pana zaprowadziły, panie Ziobro, tam, gdzie pan jest dzisiaj, czyli po stronie gangsterów, po prostu gangsterów. I to jest bardzo przykre. Kiedyś byliśmy na ty, teraz już na ty nie jesteśmy, a więc będę do pana zwracał się panie Ziobro. A więc panie Ziobro, dwudziestego trzeciego lipca tego roku doszło do rekonstrukcji rządu i okazało się, że na stanowisko ministra sprawiedliwości Adama Bodnara zastąpił Waldemar Żurek. No i kiedy to się okazało, no to pan od razu zachorował znowu, tak na wszelki wypadek. Pan poinformował o tym, że pan ma kilka zabiegów w Brukseli, no i pan wspomniał o tym, że jest pan osobą bardzo chorą. Natomiast jednocześnie pan zaczął składać jakieś zawiadomienia do prokuratury dotyczące tego, że pana zdaniem i zdaniem pana akolitów z PiSu obecny rząd złamał prawo, ponieważ po prostu w, zwolnił z pracy w prokuratora krajowego Barskiego, osobę, która przecież jest panu bardzo bliski, a więc była to nominacja polityczna. No i właściwie stał się pan bardzo aktywny, zaczął pan zwalczać nowego ministra sprawiedliwości, Waldemara Żurka, byłego sędziego, jak również cały pana obóz polityczny. Niedawno, niedawno okazało się, że Waldemar Żurek, minister Żurek zapowiada odpolitycznienie K R S-u. To również spowodowało, że PiS się bardzo uaktywnił. A więc dlaczego się PiS tak uaktywnił? Dlaczego pan się tak uaktywnił? Dlaczego pan znowu zachorował tak na wszelki wypadek? Po prostu dlatego, że się boicie. Boicie się tego, co, co może was czekać, ponieważ wiecie, że Waldemar Żurek jest osobą, która ma motywację i która będzie próbowała działać. Dlatego, że zna też stawkę tej gry, a ta gra mm, to de facto wojna. Dla was to jest gra. Dla was w PiSie to jest jakaś gra. Wy się dobrze bawicie, dobrze mm, wam się mm, odnajduje w, w tym świecie gier. Natomiast tutaj chodzi o, o Polskę i to jest wojna o Polskę. To jest wojna o to, jaka Polska będzie. Już udało wam się sprawić, że pełniący funkcję prezydenta Jest Alfons, tak? To jest, no, powiedzmy sobie, precedens na skalę co najmniej europejską. Alfons stał się pełniącym funkcję prezydenta. Złodziej, oszust, były chuligan, były neonazista, stał się pełniącym funkcję prezydenta Polski. Natomiast pani, pana akolici sprawiliście również, że my nie mamy prezydenta w Polsce. Dlatego, że okazało się, że nie ma tak naprawdę obecnie w Polsce żadnej instytucji, która mogłaby stwierdzić o ważności wyborów prezydenckich. Ponieważ pan dokładnie wie, panie Ziobro, pan jest prawnikiem i no już pan trochę się angielskiego nauczył, kiedy pan szedł do Europarlamentu w roku dwa tysiące dziewiątym, miał pan duże kłopoty z językami obcymi, no ale coś tam jednak z tego angielskiego się pan nauczył, a więc czyta pan wyroki różnych trybunałów międzynarodowych, w tym T S U E czy E C T P. No i z tych wyroków, zwłaszcza z wyroku T S U E, no, której to Polska jednak podlega, więc należności Polskiej podlega pod T S U E, wynika jednoznacznie, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego nie jest żadnym sądem. Więc jest to, no trudno powiedzieć, co właściwie jakaś, nie wiem, grupa dyskusyjna PiSu. E, natomiast nie jest to sąd i de facto tylko PiS uznaje tą izbę za sąd. Nikt inny na świecie, tylko PiS. A więc dzisiaj mamy taką sytuację, w której to nie mamy tak naprawdę stwierdzenia o ważności wyborów prezydenckich. No i to powoduje, że Alfons Nawrocki nie jest prezydentem, tylko jest pełniącym funkcję prezydenta. Okazało się również, że nominantka PiSu, koleżanka byłego prezydenta Andrzeja Dudy, pani Małgorzata Manowska, powiedziała wprost, że, że nie ma interesu w tym, żeby Rafał Trzaskowski był prezydentem Polski, no bo to by doprowadziło w wielu neosędziów do utraty swoich przywilejów i stanowisk. A więc pani Manowska wykazała się w niezwykłą, można powiedzieć, prawdomównością w tej kwestii. Faktem jednak jest, że system, który stworzyliście, czyli system mafijny, system oligarchiczny, sprawił, że tak naprawdę ten system obronił waszych interesów. Ten system, który pan współtworzył, spowodował, że nie można było przeliczyć ponownie głosów w drugiej, po drugiej turze wyborów prezydenckich, ponieważ e, pani Manowska po prostu zablokowała to, zablokowała protesty, unieważniła te protesty, po prostu je odrzuciła. No i koniec, tak? A więc dzisiaj my de facto nie wiemy, kto wygrał wybory prezydenckie, no ponieważ nie mamy pewności co do wyniku drugiej tury, jak wiemy, były pewne nieprawidłowości, jaka była ich skala i jakie mogły być ich skutki, tego się już nie dowiemy raczej nigdy. Natomiast Osiem lat rządów PiSu, pan, panie Ziobro, pana akolici stworzyliście system, który jest systemem waszym, służący wam, tak? A więc to jest wasz system, który wam ma służyć. No i taki wymiar sprawiedliwości jest po prostu nie do przyjęcia. I dzisiaj toczy się wojna o to, czy w Polsce będzie faktycznie wymiar sprawiedliwości, do którego obywatele, i to bez względu na to, jakie mam poglądy polityczne, bo tu nie chodzi o politykę, tu chodzi o wiarygodność. A więc wojna toczy się o to, czy wymiar sprawiedliwości będzie wymiarem sprawiedliwości, czy to będzie jakaś tam atrapa, która będzie działała na telefon, na telefon Kaczyńskiego, Alfonsa Nawrockiego, czy pana telefon. No tak być, tak być nie może, panie Ziobro. I tu nie chodzi o jakąś zemstę, tu chodzi o to, żeby Polska nie stała się własnością pisowskiej oligarchii, a żeby Polacy nie stali się wasalami e, czy jakimiś, nie wiem, poddanymi władzy pisowskiej. Władza pisowska, która de facto stała się władzą mafijną, e, ponieważ mamy powiązania biznesowe, gangsterskie, polityczne, które to de facto stworzyły sobie swój system dla siebie i dla swoich. No i pan to wszystko legitymizował, pan w tym wszystkim brał udział. No i pan zwalczał Leszka Millera, rządy S L D. No okazało się, że udało się pana Millera, panu Millera przebić kilkukrotnie. A więc dzisiaj e, mamy system, system, który no de facto jest systemem mafijnym, tak? I ten system powoduje, że wymiar sprawiedliwości w Polsce upada i to jest w dużej mierze pana wina. To pan doprowadził do, do dekompozycji tego systemu, tego wymiaru sprawiedliwości. On był niedoskonały, to fakt, natomiast wy, PiS, pan, panie Ziobro, doprowadziliście do dekonstrukcji tego systemu właśnie tak, aby można było utworzyć coś, co będzie atrapą wymiaru sprawiedliwości, co będzie służyć wam. No i tak być nie może, panie Ziobro, tak być nie może. I, i my z tym walczymy, a więc nie wiem, czy się uda temu rządowi ten system zwalczyć. Natomiast faktem jest, że w, są też ludzie w Polsce, nie tylko rząd, ale też są też ludzie w Polsce, którzy są gotowi tą walkę podjąć, dlatego że oni mają Polskę w sercu. Ja, panie Ziobro, mam Polskę w sercu. Mm, Alfons Nawrocki ma Polskę w dupie. Podobnie jak pan ma Polskę w dupie, ale chciał pan mieć Polskę w kieszeni. Bo tak naprawdę, no nieźle się pan, można powiedzieć, obłowił i wzbogacił na tym systemie pisowskim. Pan, pana koledzy, właściwie gdzie nie spojrzeć, tam gdzie suwerenna Polska, tam afery, tak? A więc Fundusz Sprawiedliwości, afery. Więziennictwo, afery.
Fundusz Leśny, afery i tak dalej, i tak dalej. Jakieś dziwne kontakty pomiędzy wami, Tadeuszem Rydzykiem, gdzieś tam się pojawia w, ksiądz Olszewski, Michał Olszewski. Właściwie gdzie nie spojrzeć, to afery. I prawda jest taka, panie Ziobro, że pan i pana ludzie staliście się jedną wielką aferą. Dlatego, że staliście się po prostu mafią, staliście się gangsterami, którzy wykorzystują swoje stanowiska polityczne, swoje stanowiska urzędnicze po to, żeby się bogacić, po to, żeby dać zarabiać swoim kolegom, po to, żeby tworzyć, gruntować i umacniać i bronić systemu swoich, dla swoich i zarządzanego przez swoich, tak? I właśnie taki system pan stworzył, to jest system swoich dla swoich, zarządzanego przez swoich. I dzisiaj właśnie z tym mamy do czynienia i z tym walczymy. A więc jeśli ten rząd nie da rady, jeśli ten rząd upadnie, to jest możliwe, przyjdą kolejni ludzie, kolejni ludzie bardziej zdeterminowani. To jest kwestia determinacji. Kto będzie bardziej zdeterminowany, czy mafia Kaczyńskiego i pan, panie Ziobro, czy ludzie, którzy próbują ten system naprawić. Ale ma pan powód do obaw i boi się pan, to widać. Widać pana strach, widać strach PiSu. Boi się pan i dobrze, i słusznie, bardzo słusznie, dlatego że ma pan się czego bać, panie Ziobro. Prawda jest taka, że pana kariera polityczna się skończyła, tak? W PiSie pana nie chcą. Kaczyński liczył na to, że pan się przekręci, że pan właściwie nie, nie wróci już ze szpitala. Zresztą mówmy się szczerze, że pana koledzy, tacy jak Patryk Jaki, Michał Wójcik, pana wielcy przyjaciele, którzy tak bardzo panu dobrze życzą, de facto liczyli na to, że pan już nie wróci po to, żeby zająć pana miejsce. No Michał Wójcik zdaje się bardzo rozgościł się tak w PiSie jako pełniący funkcję wiceprezesa. Patryk Jaki już nawet miał ambicje prezydenckie, a więc no, pana koledzy, pana podwładni wręcz rozgościli się, chcieli się rozgościć na dobrze, na dobre w PiSie. A więc prawda jest taka, że pana kariera polityczna w, jako lidera się skończyła. Natomiast no teraz y, przyjdzie pan odpowiedzieć za te wszystkie przestępstwa, których pan się dopuścił. Jest y, afera Pegasusa. Y, I może pan uciekać przed komisją śledczą, natomiast przyjdzie czas, że pan odpowie, odpowie karnie za to wszystko, co się działo. Za to, że pan y, podsłuchiwał ludzi, za to, że pan inwigilował ludzi y, absolutnie bezpodstawnie, bezprawnie, y, za to, że w, pan doprowadził do sytuacji, gdzie ten system został kupiony, tak, za pieniądze Ministerstwa Sprawiedliwości, gdzie to było przecież nie, niedopuszczalne prawnie.
Żeby kupować takie systemy, od tego jest C B A i fundusze operacyjne. Nie mieliście absolutnie prawa wykorzystywać Fundusz Sprawiedliwości do tego, żeby kupować Pegasusa. Zrobiliście to po to, ponieważ chcieliście również mieć informacje dotyczące no, nie tylko waszych oponentów poza PiSem, ale również w PiSie. Bo prawda jest taka, że tyle samo, być może więcej ludzi poza, niż poza PiSem zostało podsłuchanych w PiSie. No to ten system Pegasus, ten, to programowanie służyło do tego, żeby swoi inwigilowali swoich. Dlatego, że była walka o kasę, o władzę, jakieś osobiste porachunki, animozje, a ten przespał się z żoną tego, to trzeba było się zemścić, a ten zachmecił temu takie pieniądze, więc trzeba było się zemścić. No i tak to wyglądało. No i niestety faktem jest, że kiedy to ministrem był Adam Bodnar, to był za delikatny. To spowodowało, że w, po prostu jesteście na wolności, a niektórzy wręcz wyjechali za granicę, tacy ludzie właśnie jak Marcin Romanowski, z którego to robicie w męczennika, a przecież z nagrań, no, które są dostępne, słychać dokładnie, co Romanowski robił, e, czym się zajmował, a więc robić sobie człowieka męczennika jest, jest, jest cokolwiek śmieszne. Tacy ludzie jak Dariusz Matecki, którzy również powinni siedzieć, a nie siedzą, ale to się na pewno zmieni. Tacy ludzie jak Michał Wójcik, Patryk Jaki, Michał Woś i tak dalej. Wszyscy pana koledzy, którzy razem kradli e, i tworzyli system oligarchiczny, system swoich, dla swoich, zarządzany przez swoich, e, a więc e, wszędzie sami swoi, pracujący dla siebie. Polska więc ta miała stać się własnością, była de facto przez osiem lat własnością grupy ludzi, grupy gangsterów, którzy po prostu zrobili sobie z Polski prywatny folwark. Wszystko było wasze. Spółki Skarbu Państwa, ministerstwa, urzędy. Chcieliście oszukiwać, jeśli chodzi o deficyt budżetowy, to wyprowadzaliście różnego rodzaju wydatki poza budżet, tworzyliście różnego rodzaju fundusze docelowe. W taki sposób przecież finansowaliście P F R między innymi i inne instytucje, które były finansowane w ten sposób, a więc dług publiczny był pomniejszany poprzez te wydatki, które były wyprowadzone z budżetu. Mówi się, że w roku dwudziestym trzecim wyprowadziliście w ten sposób wydatki z budżetu na wysokość około trzystu miliardów złotych i te wydatki były gdzieś tam zakamuflowane w różnych funduszach, w tym w Funduszu Sprawiedliwości. To jest delikt konstytucyjny, z pewnością kiedyś pan za to wszystko odpowie. Natomiast panie Ziobro, widać pana strach, widać pana strach, pana, pana desperację. Ja pana rozumiem, bo pan ma powody do obaw. Myślę, że pana koledzy nie będą pana bronili, bo prawda jest taka, że pa-, każdy chce wskoczyć na pana miejsce. Wielu z nich liczyło na pana śmierć, mówmy, mówmy sobie o tym wprost, takie są fakty. Tak to, tak to działa w PiSie, tacy to są chrześcijanie i katolicy. No, zdaje się, że pan czuje się lepiej, ale kiedy to okazało się, że Waldemar Żurek stał się ministrem sprawiedliwości, to pan się od razu poczuł gorzej. Taki przypadek.
albo na wszelki wypadek, trudno powiedzieć, ale nie ominie pana sprawiedliwość. Dlatego, że pan z człowieka, który miał budować lepszą Polskę, stał się gangsterem, który tą Polskę demoluje dla swoich własnych korzyści. No bo czym innym niż demolowanie Polski jest to, co pan robi. To, że pan unika wymiaru sprawiedliwości, to, że pan nie chce stawić się przed komisją śledczą, to, że pan uporczywie twierdzi, że tej komisji śledczej nie ma, że komisja śledcza do spraw Pegasusa nie istnieje, przecież mamy wyroki sądów, które mówią coś wręcz przeciwnego, to, że pan po prostu kompromituje policję, ukrywa się przed policją w, w telewizji Republika, po czym pan wychodzi, pan robi show, to wszystko niszczy instytucje państwa. A więc pan dla swoich celów jest w stanie zrobić wszystko, nawet wykończyć polskie państwo, bo po prostu pan ma to państwo w dupie, no, taka jest prawda. Natomiast dzisiaj mm, jest wojna o Polskę. Wojna pomiędzy tymi, którzy mają Polskę w sercu, naprawdę w sercu, tu w sercu, i tymi, którzy mają Polskę w dupie i wykorzystują Polskę, frazesy różnego rodzaju po to, żeby się bogacić, żeby odzyskać władzę. Po co? No po to właśnie, żeby bogacić się jeszcze bardziej, żeby rozwijać swoje wpływy, żeby kraść. Do tego ma służyć PiSowi władza, po to, żeby tworzyła się nowa elita, elita nowych panów, ludzi, którzy nie mają wykształcenia, którzy nie mają pojęcia, kompetencji, ale z kolei stają się panami, ponieważ zostali namaszczeni przez jakiegoś lidera pisowskiego. To jest bolszewizm, panie Ziobro. Tak się buduje państwo autorytarne, wyście takie państwo budowali i chcecie to robić ponownie. I to jest, to jest wojna, panie Ziobro. Dzisiaj jesteśmy po dwóch innych stronach, bo kiedyś pan był porządnym człowiekiem, potem pan, można powiedzieć, przestał być porządnym człowiekiem. Natomiast każdy, który pana zna, wie, że pan dzisiaj nie ma za grosz lojalności. A więc to skoro pan nie ma za grosz lojalności, to dlaczego pan oczekuje lojalności wobec, wobec od swoich kolegów, tak, dla pana? Przecież pan zdradził wszystkich tak naprawdę. Zdradził pan Jarosława Kaczyńskiego, ponieważ bił mu pan już w plecy w roku dwa tysiące jedenastym, chciał pan właściwie go, można powiedzieć, zdetronować, wysiudać z własnej partii, to się nie udało, a więc stworzył pan sobie jakieś tam swoje y, polewko, y, swój plac zabaw, który pan nazwał Solidarna Polska. To się potem y, zrobiła z tego przebudówka PiSu, ponieważ okazało się, że ta partia do niczego nie dochodzi, natomiast PiS potrzebuje tych trzech do czterech procent, które Solidarna Polska jednak zbiera. No i później to umożliwiło panu przyjęcie wymiaru sprawiedliwości, gdzie pan stworzył swój własny system oligarchiczną mafijny, swoi wszędzie, tak, w prokuraturze, w sądach, w więziennictwie, wszędzie swoi, tak, sami swoi, budujący system dla swoich, tak. Ale to się skończyło, panie Ziobro. Pana ambicje właściwie gdzieś tam dobiegły końca, one się już nie zrealizują.
Natomiast pan nadal Polsce szkodzi i pan to nadal robi w sposób cyniczny, wyrachowany, bo panu chodzi o to, żeby powrócić tam, gdzie pan była, być może nawet wyżej. Tylko że to się nie stanie. To się nie stanie dlatego, że nawet pana koledzy z PiSu pana nie chcą. To się też nie stanie dlatego, że yy, jeśli rząd nie da rady, to są tacy, którzy będą z panem walczyli, którzy nie pozwolą na to, ażeby Polska stała się, yy, stała się państwem mafijnym, należącym do jakiejś tam grupy ludzi. Tak jak za P R L-u Polska była własnością komunistów, którzy stworzyli sobie jakąś tam swoją własną elitę z uzurpatorów, analfabetów i tak dalej. Tak samo PiS sobie też stworzył swoją elitę właśnie z, z różnych uzurpatorów, jakichś tam nieudaczników, goło, go, gołych tyłków, tak, i ludzi, którzy po prostu byli gotowi zrobić wszystko, żeby tylko się dorobić, zarobić, tak. Ale to nie wróci, panie Ziobro, to nie wróci, bo mm, to nie jest tak, że Donald Tusk jest jakby filarem wszystkiego. Po Tusku przyjdą inni. I trzeba zauważyć jedną rzecz, panie Ziobro, że o ile Alfons Nawrocki faktycznie mógł liczyć na jedną trzecią głosów wyborców, to dwie trzecie na Alfonsa nie głosowały. O ile PiS faktycznie dostaje trzydzieści procent głosów, to sześćdziesiąt czy nawet więcej procent ludzi nie głosuje na PiS. A więc cokolwiek by się nie wydarzyło, to nie będzie tak, że Polska będzie własnością PiSu, dlatego że będą ludzie, którzy będą z wami walczyli. I pan ma powody do obaw. Pan powinien już się bać. Pan ma się czego bać. Jak pan myśli, jak się za pana wezmą, to czy pana koledzy będą panu pamiętali? No chyba nie za bardzo, bo pan ich podsłuchiwał, pan ich inwigilował, pan ich zdradzał, pan ich podgryzał. Oni liczyli na to, że pan się przekręci, pan jednak żyje, a więc pokrzyżował pan im plany, a tym bardziej pokrzyżował pan plany swoim podwładnym, takim jak Jaki, Wójcik, Woś i inni, Matecki, Kaleta. No oni już zacięli ręce, bo liczyli na to, że po prostu zgarną to, co po panu, no ale pan, pan jeszcze żyje z ich punktu widzenia. Podkreślam, z ich punktu widzenia, z ich punktu widzenia niestety. Natomiast panie Ziobro, to już jest koniec tak naprawdę pana, pana działalności i pana kariery. Pana gwiazda już dawno zagasła. Ja panu życzę jak najwięcej zdrowia, ponieważ zdrowie jest najważniejsze, natomiast życzę panu, żeby pan z polityki odszedł, dlatego że odejście pana z polityki będzie dobre dla Polski, tak? Natomiast ta wojna, ona się dopiero rozpoczyna i wygra tą wojnę bardziej zdeterminowany. I niech pan pamięta, że nie walczy pan tylko z rządem Tuska, walczy pan z tymi wszystkimi ludźmi, którzy nie oddadzą Polski złodziejom, skorumpowanym politykom z PiSu i ich akoliktów, ludzi, którzy po prostu będą walczyli o ten kraj. Ja jestem jednym z nich. Dlatego, że mi chodzi dokładnie o to samo, o co chodziło mi dwadzieścia lat temu. Mi chodzi o Polskę, mi chodzi o to, żeby powstała Polska prawa i sprawiedliwa i o to walczę. Natomiast pan no po prostu zdradził wszystko w to, o czym pan mówił. W imię czego tak naprawdę? No jak pan dzisiaj wygląda, panie Ziobro? No gdzie pan dzisiaj jest? Spełnił pan być może część aspiracji swojej narzeczonej, później żony, ale czy pan, czy pan się szanuje, czy pan się lubi? Co by powiedział tamten Zbigniew Ziobro o dzisiejszym Zbigniewie Ziobro? Jak pan spojrzy sobie w lustro, to co pan tam w tym lustrze widzi? I czy panu podoba się to, kim dzisiaj pan jest? A pan dzisiaj po prostu jest jednym z liderów grupy przestępczej. I kiedyś odpowie pan przed sądem za kierownictwo sprawcze grupy przestępczej, ponieważ PiS nadaje się do delegalizacji i to się kiedyś stanie. Nie dzisiaj, nie jutro, ale to się kiedyś stanie. I kiedyś zapłacicie za to wszystko, co robiliście przez osiem lat. Kara was nie ominie. A więc no, zmienił się ton rządu. Pan się boi słusznie, bo Waldemar Żurek to nie jest Adam Bodnar. Zdaje się, jest zdeterminowany. Teraz zamierza oczyścić, zdaje się, K R S ze wpływów pisowskich wpływów politycznych. Czy to mu się uda? Mam nadzieję. Ale jeśli nie, panie Ziobro, jeśli jemu to się nie uda, to przyjdą kolejni, którzy będą walczyli o Polskę. Przyjdą kolejni, którzy będą walczyli o Polskę Prawo i Sprawiedliwą. Przyjdą kolejni, którzy będą walczyli z panem. Yy, przyjdą inni, którzy będą walczyli z Alfonsem Nawrockim, z Jarosławem Kaczyńskim yy, i z całą tą złodziejską bandą, którą wy reprezentujecie. To złodziejska banda, która składa się z polityków, yy, ludzi wykorzystujących sutanny po to, żeby robić biznesy, yy, politycy, biznesmeni, tak zwani księża, tak zwany kler. To dzisiaj złodziejska banda, która jest gotowa zrobić wszystko, żeby wrócić do władzy. Ja mówię panu i tej bandzie niedoczekanie wasze, niedoczekanie. Niedoczekanie dlatego, że są ludzie, którzy wam na to nie pozwolą. Są ludzie, którzy będą o Polskę walczyli. I dopóki tacy ludzie będą, to Polska nie będzie wasza. Polska nie jest i nie będzie waszą własnością. I powiem tak, Polska nie zginie, dopóki będą uczciwi ludzie, którzy będą chcieli o tą Polskę walczyć. Którzy będą gotowi o nią walczyć, będą chcieli o nią walczyć. Kiedyś pan był uczciwym człowiekiem, potem pan się, można powiedzieć, ze... zepsuł. No powiedzmy zepsuł.
To jest pana sprawa. Natomiast pan musi ponieść konsekwencje swoich przestępstw, swojego złodziejstwa i pan je poniesie. Z pewnością prędzej niż później, panie Ziobro. Poniesie pan konsekwencje swoich przestępstw i zbrodni, którą pan, pan popełnił, ponieważ pan demoluje polskie państwo, a więc za to pan odpowie prędzej czy później, raczej prędzej niż później. Choroba, nie choroba, pan poniesie konsekwencje. Dzisiaj toczy się wojna o Polskę, o to jaka będzie Polska za, za dwa, pięć, dziesięć lat. Czy to będzie Polska proeuropejska, czy taki właśnie kraj zaściankowy, faszystowski, który będzie własnością jakiejś oligarchii, tak? Niczym y, komuniści, dzisiaj PiS taką oligarchię, stwo- oligarchię stworzył. Natomiast są ludzie, którzy się y, jednoczą y, po to, żeby z wami walczyć. Panie Ziobro, jest wojna o Polskę i pan się boi. Słusznie, bardzo słusznie. Ma pan powody, żeby się bać, a więc niech pan się boi. E, Sprawiedliwość po pana idzie i do pana dojdzie i prędzej czy później odpowie pan za wszystko, co pan zrobił i za to wszystko, czego pan nie zrobił, żeby zapobiec temu wszystkiemu, co się wydarzyło. Pan mógł pewnym rzeczom zapobiec, pan niczego nie zrobił dla swoich własnych korzyści. Pan odpowie za wszystko. Prędzej czy później, raczej prędzej niż później, jedno jest pewne. Sprawiedliwość pana nie ominie, poniesie pan konsekwencje tego, co pan zrobił. Eee, a więc widać strach u pana. Mm, boisz się. Boisz się i słusznie. Boisz się i słusznie, bardzo słusznie, Zbigniewie Ziobro. Masz czego się bać.